Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jak pewnie większość was wie z Instagrama, jestem w posiadaniu czegoś naprawdę bardzo wyjątkowego, jeśli chodzi coś dla fana Formuły 1, coś dla fana Mercedesa, coś dla fana Lewisa Hamiltona, ponieważ dzisiaj robię unboxing kierownicy z Mercedesa W15 przeniesioną do sim racingu, także lecimy. A właśnie chodzi mi o to pudełko, o to, co znajduje się w tym pudełku, a znajduje się absolutny cud techniki. Mercedes AMG Petronas Formula One Team Sim Racing Steering Wheel 2024. Jest to replika 1 do 1 wzięta z bolidu Mercedesa W15 z 2024 roku, przeniesiona do sim racingu. Louis, lecimy z unboxingiem, co nie? Trzeba pokazać widzom, jak to wygląda. No i też nie ukrywam, że już wcześniej ją sobie odpakowałem. Widzieliście już zdjęcia na Instagramie. Musiałem się pochwalić tacie, mamie i tak dalej. Więc to pierwsze wrażenie już nie będzie tak znakomite, ale słuchajcie, ja jeszcze jej nie podłączałem do komputera i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także lecimy z unboxingiem. Dobra, zdejmujemy górną pokrywę kartonu. I tu mamy zawartość tego, co się znajduje w środku. Wpierw jest to instrukcja SimLaba, jak poprawnie zainstalować kierownicę Mercedesa. Tutaj skanujemy kod QR, więc bardzo fajne rozwiązanie. Następnie mamy zestaw naklejek, które musimy sobie sami przykleić wokół naszych przycisków, na przyciski według własnych preferencji. Możemy to zrobić na styl Lewisa Hamiltona bądź George'a Russella. Tych opcji jest naprawdę sporo. Są też jeszcze jakieś inne tak naprawdę tutaj opcje, inne napisy, takie bardziej sim racingowe, więc naprawdę wachlarz możliwości jest niesamowity. Ja już otworzyłem drugi egzemplarz, bo dostajecie dwa egzemplarze. Ja już otworzyłem drugi egzemplarz, już wykorzystałem niektóre naklejki i zrobiłem sobie swoją kierownicę na wzór kierownicy Lewisa Hamiltona z 2024. Więc lecimy dalej. Tu mamy okablowanie. Piesek tam sobie chodzi w tle. Mamy okablowanie. Mamy tutaj USB, wyjście oraz wejście, więc prawdopodobnie to jest przedłużenie USB, gdyby nie starczyło nam kabla do naszego komputera. Następnie zestaw narzędzi, żeby zamontować naszą kierownicę, przymocować ją do bazy. No i na końcu jeszcze jest kabel zasilający naszą kierownicę. Wygląda on w ten sposób. Tutaj mamy wyjście USB, no i tutaj mamy zasilanie do naszej kierownicy, tam z tyłu się ją podpina. No i czekamy na mięso programu, czyli kierownicę, nakładkę. Zobaczcie, jak ona wygląda. No coś niesamowitego. Czy widzieliście kiedyś kierownicę do sim racingu zrobioną absolutnie ze styropianu całą? No to jest no, szczyt techniki inżynieryjnej, coś niesamowitego i za to płacicie oczywiście. Nie no, co ja mówię, wiadomo, blefuję.
Patrzcie na to, patrzcie na to. Louis, Louis jak się cieszy. Louis, się cieszysz? Cieszysz się? No i cieszy się. Ja się bardzo cieszę. Jest to spełnienie moich marzeń. Tutaj mamy 1 do 1 replikę kierownicy Mercedesa zrobiona pod simracing. Także wyciągamy to cudeńko i trzymam w ręku coś bardzo, bardzo cennego dla fana F1, dla fana zespołu Mercedes AMG Petronas, dla fana Lewisa Hamiltona. Ja pierniczę, no nigdy bym się nie spodziewał, że kiedyś ten dzień nastąpi i będę w ręku trzymał kierownicę 1 do 1 wzięta z bolidu Formuły 1. Wow! No to jest coś niesamowitego. Te wszystkie przyciski, tak jak w prawdziwym Mercedesie W15 w tej kierownicy, te pokrętła, które znajdują się obok przycisków, te pokrętła też na dole, które zmieniają różne tryby silnika, ERS-u oraz ustawienia samochodu ogólne. Strat to z tego co pamiętam, no to jest właśnie moc silnika elektrycznego. Strat 2 no to jest ta najmocniejszy tryb z tego co pamiętam. Strat 1 to jest najsłabszy tryb, czyli w sumie oszczędzanie baterii. Tutaj mamy te ustawienia ogólne i tych ustawień, jak widzicie, jest 16. Różne mają oznaczenia, w większości z nich no po prostu nie wiem, co one mają, na co mają wpływ, no ale niektóre oczywiście tutaj w miarę łatwo można zorientować się, co one oznaczają. HPP, no to tutaj jest akurat moc silnika spalinowego, ale nie pamiętam, który ten tryb był najmocniejszy, więc będę musiał sobie zobaczyć. No i oczywiście no to sobie możecie dostosować po swojemu, jeśli chodzi o te wszystkie znaczenia, więc tutaj też te wszystkie pokrętła, przyciski, tak jak wspominałem, robiłem to na wzór kierownicy Lewisa Hamiltona, te oklejenie, ten <laughs> przycisk WhatsApp, bardzo fajna rzecz, fajnie to jest zaimplementowane. Komunikacja radiowa oczywiście, no nie łączymy się z WhatsAppem, <laughs> tylko tutaj chodziło o oczywiście komunikację z zespołem. Overtake +1, nie wiem do czego to będę używał, ale overtake oczywiście do przycisku wyprzedzanie, pit limiter, PL, high speed, czyli po prostu jakaś zmiana dyferencjału podczas pokonywania szybkich zakrętów, tutaj na wejściu, także tych opcji jest naprawdę dużo. Brake migration, coś czego nie ma tak naprawdę w F1, ale w Assetto Corsa w niektórych modyfikacjach jest. Mid, czyli w trakcie zakrętu jakaś zmiana balansu, B, tego nie wiem co to oznacza, więc będę musiał sobie zobaczyć, jak to wyglądało w prawdziwym bolidzie. Brake balance minus, brake balance plus, czyli balans hamulców, nie tylko na przyciskach, ale też oczywiście na pokrętle tutaj mamy brake balance, więc są dwie możliwości zmiany brake balansu. No i jeszcze w sumie z tyłu znajdują się dwa przyciski tutaj, jak widzicie.
O, i z tej strony również jest jeden przycisk, można sobie to oczywiście <laughs> dowolnie ustawić. Ja tylko mówiłem tak, jak było to w prawdziwym tutaj bolidzie, w prawdziwej kierownicy W15, to można sobie po swojemu ustawić wszystko. Jak widzicie, tutaj okleiłem sobie po swojemu, z tyłu dałem wielkie logo F1, które jest za duże. Będę musiał sobie mniejszą naklejkę znaleźć do tego, żeby to ładnie, schludnie wyglądało. SimLaba sobie tutaj umieściłem. Wielkie podziękowania dla SimLaba, bo dzięki nim mamy takie cudeńko, dzięki nim takie cudeńko właśnie teraz trzymam w ręku, więc naprawdę spełnienie moich marzeń od 2014 roku, kiedy ta kierownica pojawiła się w Formule 1, w tej erze hybrydowej. Ona niewiele się zmieniła od tego 2014 roku. Więcej jest opcji, tutaj może jest bardziej zabudowana, ale baza tej kierownicy wygląda praktycznie tak samo jak w 2014 roku, więc od kiedy ona się pojawiła, to było dla mnie zawsze marzeniem mieć taką kierownicę replikę, nawet nie do sim racingu, żeby po prostu stała, a że teraz mamy taką możliwość dzięki SimLabowi, żeby ona służyła nam do jazdy w naszym wirtualnym pokoju, no to jest to coś niesamowitego i jestem za to przeogromnie wdzięczny. Tak się rozgadałem, że mój piesio tutaj już usnął na dobre, teraz marzy o jakichś smaczkach, o pieskach, a ja teraz <laughs> tutaj rozmawiam o moich marzeniach, czyli kierownicy Mercedesa. Lecimy zestawienie mojej starej kierownicy z nową kierownicą. No to stara to ona ma rok czasu, to nie taka stara. I też naprawdę jestem bardzo wdzięczny, że ją posiadam. Jest to kierownica od Cube Controls, ta jest od SimLaba. Obie kierownice to są repliki prawdziwych kierownic. Ta jest repliką kierownicy z Mercedesa AMG GT2, no a ta, tak jak już wiecie, z Formuły 1 z Mercedesa W15. Różnica cenowa jest dosyć duża, 3800 zł za tą kierownicę to i tak jest naprawdę sporo, jak na kierownicę do sim racingu, bez bazy, bez manipulatorów nożnych, a za kierownicę od SimLaba we współpracy z Mercedesem F1, no to za tą kierownicę trzeba zapłacić aż 12 tysięcy złotych, ale różnica cenowa wynika z wielu, wielu różnych czynników. Po pierwsze, na pierwszy rzut oka ta kierownica jest szersza, ma średnicę 32 cm, ta ma 28, więc różnica 4 cm i podobno taki złoty środek, złota szerokość, <laughs> złota średnica w sim racingu to jest właśnie te 28-30 cm, a tutaj miałem te 32 i to jest naprawdę wielki kolos, do którego musiałem się przyzwyczaić na początku, ale teraz już wiadomo, jest dla mnie to normalne, więc muszę na nowo się przyzwyczaić do troszeczkę mniejszej kierownicy.
Obudowanie. Tutaj mamy karbon tylko i wyłącznie w tej części na przodzie i z tyłu na łopatkach, a na kierownicy W15 no to karbon występuje tutaj wszędzie. Wszędzie jest karbon, oprócz oczywiście uchwytów, które są gumowe, ale wykonanie tutaj jest na absolutnie topowym poziomie. No, obie kierownice są naprawdę wykonane na topowym, high-endowym poziomie. No jednak sporo kosztują. Brakuje mi tylko tej gwiazdy Mercedesa, no ale nie dziwię się, no tutaj nie ma gdzie jej zaimplementować. Poza tym ona się wyświetla na wyświetlaczu, jak odpalamy kierownicę. No i przede wszystkim też dla mnie ważne, z tyłu tutaj nie miałem sprzęgła, miałem tylko łopatki do zmiany biegów, a tutaj oczywiście to sprzęgło już posiadam, więc to mi zmieni moje starty. No i oczywiście no, kierownica ta z Formuły 1 jest o wiele bardziej obudowana w porównaniu do tej GT2, która wygląda dosyć ubogo względem tej z W15. Także widzowie, lecimy. Dobra, teraz zabieram się za montaż kierownicy do mojej bazy. Już odpiąłem tutaj starą kierownicę od SimCube'a. Teraz będę musiał jeszcze ją podkręcać tutaj z tej przedłużki. No i zamontować to do nowej kierownicy. No to tak, tutaj już sobie odpiąłem quick release z mojej starej kierownicy. To jest właśnie quick release z mojej bazy i taka przedłużka. No i wystarczy po prostu trafić w te trzy otwory, trzy wejścia na śruby tą moją przedłużką, więc bardzo łatwa sprawa. No i wcisnąć tutaj te śruby w te otwory. Dobrze, już siedzę w moim kokpicie, mam już przypiętą kierownicę do mojego quick release i przedłużki i nie pozostaje mi nic innego jak wpiąć ją do mojej bazy kierownicy. Muszę tutaj znaleźć teraz punkt wpięcia. Jest on bodajże właśnie tutaj. O! I żeby to wszystko przymocować, no to potrzebuję wbić ten gwint między kierownicę a bazę, więc szukam tutaj tej dziury. Jest ona tutaj i teraz muszę ją wepchnąć. O! I w taki sposób przypiąłem moją kierownicę Mercedesa z Mercedesa W15 do mojego kokpitu simracingowego. To jest naprawdę spełnienie moich marzeń. Wow. Będę musiał się na pewno trochę oddalić, bo czuję, że jestem trochę za blisko tej kierownicy, no ale to wystarczy, że się przesunę do tyłu i wszystko będzie ok. Jeszcze muszę dostosować pozycję moich manipulatorów, no ale jest ona. Jeszcze, no, muszę ją odpalić. No właśnie tutaj muszę ją podpiąć z tyłu kierownicy. Tutaj jest zasilacz, a tu mamy USB, który podpinam z tyłu do komputera. Także lecimy!
No i czas na instalację oprogramowania do kierownicy SimLab Mercedes W15, żeby to wszystko działało bez problemu. Więc tutaj szybko przechodzę przez te opcje i jak możecie zauważyć, pojawiła się gwiazda Mercedesa. Wyświetlacz się odpalił, więc teraz już wszystko działa tak, jak powinno być.
Jest i logo. Jest i gwiazda Mercedesa. Jest ona tutaj.
No tak, logo Mercedesa siedzi, ale nie zrobiłem jeszcze jednej rzeczy. Nie zerwałem tej folii osłaniającej ekran. Chciałem to zostawić właśnie na ostatnią chwilę, żeby przypadkiem nie zapaćkać swoimi palcami tego pięknego wyświetlacza. Także teraz już jest w pełnej krasie. No to dobra, zakładam rękawice i zobaczmy, jak ten wyświetlacz prezentuje się podczas jazdy, jak to wszystko funkcjonuje. Odpaliłem F1 24, ta gra jest kompatybilna z tym wyświetlaczem i tutaj wyświetlacz na razie pokazuje nam na niebiesko. Jest to okrążenie formujące i podczas tego okrążenia formującego mamy tutaj informacje dotyczące temperatury opon oraz hamulców. Jak widzicie, podskakują tutaj te wartości na zielono, więc tak wygląda jazda podczas okrążenia formującego, tak wygląda te wyświetlanie na kierownicy, a podczas startu wyścigu, podczas całego wyścigu mamy taki wyświetlacz, gdzie mamy wszystkie potrzebne informacje na temat tego, co się dzieje w trakcie jazdy z bolidem. Zmieniam już tutaj moduły ERS-u, jak widzieliście, tam na niebiesko się zmienia ten ekran w momencie, kiedy zmieniam te wszystkie tryby baterii. Teraz daję na overtake i to wszystko oczywiście się wyświetla na kierownicy bardzo czytelnie i jest to coś niesamowitego. Tutaj normalnie teraz w trybie wyścigowym mamy pokazaną deltę, balans hamulców. Oczywiście to jest pierwsze okrążenie, więc tutaj delta na razie nie funkcjonuje. Też tam są te temperatury opon. Wszystkie tak naprawdę potrzebne informacje. Tych informacji jest naprawdę bardzo dużo. Tutaj teraz bawię się w balans hamulców, też bardzo czytelne, bo to się zmienia od razu ekran czarny i wielki napis, więc od razu wiemy, na jakim trybie jesteśmy, na jakim balansie hamulców, co zmieniamy, więc to jest coś niesamowitego. Kończymy pierwsze okrążenie i teraz wyświetlacz nam tutaj pokazuje, jak to poprzednie okrążenie wyglądało to przez kilka sekund, jaki czas zrobiliśmy, jak wyglądało spalanie paliwa, więc tu są rzeczy, których nawet gra nie pokazuje, bo tutaj jest łączenie tej telemetrii z gry do kierownicy SimLaba, więc tutaj jest o wiele więcej informacji niż to, co gra może nam pokazać w trakcie jazdy. Także naprawdę sztos totalny. Przechodząc dalej, teraz zjadę do alei serwisowej, żeby wam pokazać, jak wyświetlacz wygląda podczas Przejazdu przez aleję. Jest tutaj ramka na żółto. Pit limiter włączyłem sobie tuż przed przekroczeniem linii wjazdu do alei serwisowej, także te przyciski też naprawdę fajnie tutaj kompatybilnie się zgrały. No i tutaj próbuję spowodować samochód bezpieczeństwa i też tutaj ekran się zmienia znowu z powrotem na niebiesko. Jak widzicie, pokazuje tutaj deltę, jaką mamy trzymać podczas jazdy za samochodem bezpieczeństwa, podczas takiej neutralizacji też bardzo to jest to czytelne. Możemy sobie grać bez HUD-a, kompletnie bez HUD-a w grze F1 24, bo wszystkie potrzebne informacje znajdziecie tutaj na tym dashboardzie, który jest zaimplementowany w tą kierownicę. <laughs> Także naprawdę no to jest coś niesamowitego. Jak to jest przejrzyste, jak to jest czytelne, jak to wszystko dobrze funkcjonuje. Wow! No tutaj jeszcze sobie zmieniam na przykład dyferencjał. Też to oczywiście pokazuję na kierownicy. Więc jest tutaj sporo zabawy z tymi ustawieniami. Jeszcze nie wszystko sobie tak przypisałem dobrze do tej kierownicy. Jest jeszcze więcej tych opcji, więc musiałbym trochę przysiedzieć nad konfiguracją tego wszystkiego. Brakuje mi tylko joysticków, tych, które miałem w poprzedniej kierownicy, no bo one ułatwiały mi przechodzenie przez cały panel MFD i tutaj no ciężko na tych wszystkich pokrętłach to robić, więc to jest kwestia przyzwyczajenia. No to nie jest kierownica tak w 100% idealna do sim racingu, będzie miała jakieś właśnie takie minusy, no i właśnie tym minusem jest ten brak joysticków. Ale to miała być replika prawdziwej kierownicy z bolidu Formuły 1, więc to jest kierowane dla osób, którzy chcą się poczuć tak samo jak kierowcy Formuły 1, ale w swoim pokoju. Też jest bardzo fajna opcja tutaj w SimLabie, w tym całym oprogramowaniu, jeśli chodzi o funkcjonowanie tych wszystkich pokrętł, jaką mają mieć funkcję podczas jazdy, bo aktualnie one są ustawione w taki sposób, na przykład na Simple Mode, czyli jak zmieniamy pokrętło w stronę kierunku wskazówki zegara, no to dodajemy wartość, czyli po prostu będzie się zwiększać moduł, tutaj na przykład to jest ERS bądź brake balance, tutaj w tej, o, to będzie idealny przykład, czyli jakbyśmy dali plus, no to cały czas będziemy zwiększać ten brake balance, jak będziemy w drugą stronę kręcić, no to oczywiście będziemy zmniejszać ten brake balance, ale przechodząc do expert mode, no to tutaj możemy sobie ustawić, na przykład tu jest pokrętło od ERS-u i na tryb positional, czyli po prostu na daną pozycję. Jak chcemy na przykład strat 16, no to musimy przekręcić na 16. Jak chcemy strat 8, no to musimy pokręcić, pokręcić, aż dojdziemy do ósemki. Więc tutaj jest różnorodność ustawień działania tych wszystkich pokręt, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajną opcją. Koniec końców jest to naprawdę świetna kierownica pod simracing, mimo braku tych joysticków. Ma wszystkie potrzebne rzeczy, które ja na przykład potrzebuję.
Brakowało mi tego sprzęgła, którego nie miałem w poprzedniej kierownicy, ono jest tutaj. Te wszystkie pokrętła, przyciski, ich jest naprawdę masa. Łopatki z tyłu są bardzo przyjemne w dotyku, nie stukają tak jak w większości kierownic tych high-endowych, które mają magnes i bardzo mocno odbijają. Kierownica jest bardzo poręczna, bardzo szybko przyzwyczaiłem się do tej mniejszej średnicy, no i wykonanie tych wszystkich przycisków, tych pokręt, więc jeśli jesteś fanem Formuły 1, jesteś fanem Mercedesa i masz budżet, żeby sobie pozwolić na taką kierownicę, to jest po prostu must have. Ach, także kierownica już jest podpięta, wszystko działa bez zarzutów i jestem naprawdę przeogromnie wdzięczny za to, że posiadam to cudeńko teraz w moim kokpicie, w moim pokoju, w moim rigu, także to jest spełnienie moich marzeń. Dziękuję jeszcze raz SimLabowi za przysłanie mi tej kierownicy. Dziękuję Wam, widzowie, za wsparcie, bo dzięki też Wam mam możliwość współpracy z taką firmą jak SimLab. No i ona będzie wykorzystywana teraz praktycznie w każdym moim następnym filmiku, jeśli chodzi o jazdę. Także naprawdę no, nie mogę się doczekać, żeby popróbować ją w innych jeszcze tytułach jak iRacing czy Assetto Corsa. I jeszcze raz dziękuję Wam, widzowie, trzymajcie się, miłego dzionka. Luisek też Was żegna, mówi w swoim języku, psim języku, pa pa. Trzymajcie się, cześć.